Michał Undra, Aliness.pl. Dzisiaj porozmawiamy sobie o temacie wspierania stawów poprzez suplementację. Problemy stawowe dotyczą wielu osób, bardzo często dotyczą osób aktywnych, chociaż też nieaktywnych. Z jednej strony duża aktywność fizyczna może wiązać się z większym ryzykiem kontuzji, obciążeniem stawów, szczególnie jeżeli ta aktywność fizyczna jest wykonywana nie we właściwy sposób. Mamy kiepską technikę, no i wiadomo, zdarzają się różnego rodzaju wypadki, które mogą prowadzić do tego, że mamy chroniczne problemy ze stawami. Z drugiej strony mamy osoby, które są mało aktywne fizycznie, mają nadmierną masę ciała, ogólnie te stawy są wręcz nieużywane, nieodpowiednio ukrwione, nieodpowiednio nawilżone, nieużywane stawy też oczywiście nie będą funkcjonować odpowiednio. No i mamy choroby różnego rodzaju stawów, takie jak na przykład reumatoidalne zapalenie stawów, ale też czy borelioza, czy mnóstwo innych problemów zdrowotnych może przekładać się na to, że mamy stany zapalne, problemy, bóle stawów, ogólnie puchnięcie i ogólnie to, że stawy nie funkcjonują odpowiednio. Dlatego możemy sięgać także po suplementację, która takie stawy wspiera. I tutaj mamy dwa produkty z Aliness, które wspierają zdrowie stawów, które przyczyniają się do prawidłowego funkcjonowania właśnie stawów i zmniejszania stanów zapalnych, oraz kolagen w wersjach takich, który właśnie wspiera, tutaj te składniki wspierają syntezę kolagenu oraz wspierają odpowiedni poziom kolagenu, który występuje także w strukturach naszych stawów, który zmniejsza objawy różnego rodzaju problemów stawowych. No i pierwszy suplement to jest kolagen Arthro Sprint, czyli tutaj mamy oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, kolagen, ale oprócz tego mamy dużo innych składników, bo mamy olej z kiełków pszenicy, L-cystynę, witamina C, kwas hialuronowy, witamina E, mieszanka karotenoidów, witamina D, B6, B2 i B2, czyli czynniki, które przyczyniają się do i produkcji energii, do zmniejszania stresu oksydacyjnego, do zmniejszania stanów zapalnych. Takie, które mogą wspierać syntezę naszego naturalnego kolagenu, elementy budulcowe właśnie dla kolagenu. Więc tutaj mamy jeden suplement w postaci kapsułek, a tutaj mamy suplement DuoFlexin, który występuje też w wersji zarówno w proszku, jak i w kapsułkach. Ja polecam wersję w proszku, ponieważ tutaj można i ogólnie dawki są większe składników aktywnych, ale jeszcze można sobie te dawki też zwiększyć, jeżeli spożywamy na przykład dwie miarki zamiast jednej miarki. I tutaj mamy kolagenu rybiego od 500 do 1000 mg, w zależności od tego, jaką dawkę, jedną czy dwie miarki spożywamy. Kolagen rybi jest dużo lepszy od kolagenu drobiowego, ponieważ nie zawiera dodatkowych substancji chemicznych, jest czystszy i jest on uzyskiwany z ryb z odpowiedzialnego połowu. Oprócz tego mamy siarczan chondroityny, glukozaminy i kwas hialuronowy, czyli też czynniki wspierające zdrowie naszych stawów. Błonnik akacjowy FiberGum, Ekstrakt z aceroli, witamina C, która wspiera syntezę naszego kolagenu, witaminy, ekstrakt z boswelli, seraty, czarciego pazuru i imbiru i to są czynniki, które przyczyniają się do prawidłowego funkcjonowania naszych stawów. I jeżeli rzeczywiście mamy problemy stawowe jakieś chroniczne, to polecam rotować te produkty, na przykład też jest jeszcze boswellia oddzielnie, którą możemy stosować, żeby wspierać zdrowie naszych stawów, żeby zmniejszać stany zapalne, ale moim ulubionym suplementem takim przeciwzapalnym, wspierającym zdrowie stawów zdecydowanie jest DuoFlexin i to zdecydowanie w wersji w proszku, ponieważ tutaj te dawki są naprawdę odpowiednie, naprawdę takie znaczące. Więc jeżeli chcemy te stawy też wspierać albo już w problemach stawowych, albo po prostu, żeby zapobiegać problemom stawowym, na przykład jesteśmy osobą mocno aktywną fizycznie, dużo sportu uprawiamy, to takie suplementy nam się bardzo mocno przydadzą. Polecam, sam stosuję od dawna.